nie urządzenie, ale będziemy produkować rzecz, która uchroni Państwa przed 5G.
Ha, właśnie.
I to jest bardzo, bardzo pozytywna informacja dla wszystkich, którzy obawiają się tego systemu i po prostu musimy się bronić.
Ja też coś pokażę.
Mamy takich intelektualistów, którzy pomogą, już pomogli i w tej chwili jest w wykonaniu prototyp tej rzeczy, którą być może już niedługo Państwu zaprezentujemy.
Świetnie. Świetnie. A ja po raz pierwszy coś Państwu pokażę jeszcze lepszego. Dobrze, no bo też to jest związane z tym.
I jeżeli, Marku, mógłbyś coś
Powiedzieć o tym, tak? No ja rozmawiałem z doktorem Piotrem Bejnem na ten temat, który publikuje bardzo szeroko na grypa666.wordpress.com informacje o 5G.
może nie. No ale ja bym nie chciał tutaj Bejna reklamować, bo on mnie zawsze reklamuje negatywnie, więc
No ale wiesz akurat, no ale Rafał, ale on, ja z nim rozmawiałem, chłopie, on był też przejęty.
no to niech będzie przejęty.
No dobra, no każdy siebie musimy przeprosić, ale dobra, ja o czym innym powiem w takiej sytuacji.
Ale to nie musisz być jego adwokatem.
Dobra, co innego, bo na mój temat też coś innego publikował, pamiętasz, nie?
Niech się wali i niech pozostanie w tej Kanadzie, jest ziomalem Opolcyka przez TZ, niech się walą razem.
Dobra. Aha, nie wiedziałem, że macie takie relacje, to dobra, to czekaj.
Ja nie mam relacji, to po prostu Bejn ma z Opolcykiem relację o charakterze obrzezanym.
Okej. Dobra, tutaj zobacz coś takiego. To jest coś takiego, to jest urządzenie, słuchaj, zrobione przez mojego znajomego nowego. Nie będę mówił skąd, bo nie chcę go wsypywać. I to jest urządzenie do niszczenia wież 5G. Mikrofalowe. Po prostu popatrzcie, to jest taki, o, taka broń tutaj. <laughs> Nie będziemy pokazać szczegółów w tej chwili, ja pokażę kiedy indziej te szczegóły, jak omówimy konstrukcję. W każdym razie potrzeba finansów na to, żeby to sfinansować, żeby to zrobić, bo to jest zrobione z magnetotronów czy z magnetronów z kuchenek mikrofalowych. Po prostu bierzesz, robisz to, wycelowujesz taką wieżyczkę i ją spalasz. Ja uważam, że my tu się nie mamy co pierdolić po prostu, jeżeli chcą nas zakatrupić, nasze dusze unicestwić za pomocą jakiegoś typu broni pod hasłem telefonia albo Wi-Fi, to my mamy obowiązek się bronić w ten sposób. Nie sądzisz?
Może się nie zgodzę z tobą dotycząco właśnie tej kwestii unicestwienia, ponieważ oni zawsze będą potrzebować według planu Plajpstwa. Przecież w Warszawie miało zostać taka niewielka liczba Polaków, żeby obsługiwali tych judosatanistów z Niemiec, ale i plan jest w dalszym ciągu realizowany, tylko z innymi aktorami, już z emigrantami Stalina. I właściwie to musimy się bronić przed zniewoleniem w pierwszym rzędzie, a przed unicestwieniem to w drugiej kolejności. To jest moja osobista opinia, każdy może mieć swoją, ale podejrzewam, że ta droga, jestem pewien nawet, że ta droga jest właściwa, że musimy się bronić przed zniewoleniem, a następnie przed unicestwieniem, bo to jest po drodze.
Mhm. Dobra. Każdy ma swój sposób. Ja zaprezentowałem, jaki mam sposób, jak to sobie zrobić siłowo. Po prostu jak ktoś chce nas potraktować siłą, no to my jego też siłą, jeżeli mamy takie możliwości.
Dobrze, Marku, bardzo mi miło rozmawiało z tobą.
Również czas nas goni, ale będziemy kontynuować nasze rozmowy następnym razem, jak będę w Warszawie.
Pozdrawiamy wszystkich Polaków, rodaków.
Pozdrawiamy serdecznie Polaków, rodaków, Słowian i ludzi, którzy chcą, żeby ta ziemia była dla ludzi, nie dla jakichś tam gadów.
No, ja powiem, uzupełnię twoją wypowiedź, żeby ta ziemia tu, którą jesteśmy, Polska, była dla Polaków, rodaków, Słowian.
To tak, no to
Nie dla najeźdźców, którzy przychodzą tutaj nas okradać.
ani wszelkiego typu innych klonów.
Właśnie. Dziękuję, pozdrawiam.
<laughs> Dziękuję.